Witam serdecznie, z tej strony Dominik Kasprzycki i pierwszy z filmików o Zerywii. Tutaj skupimy się na tym, żeby pokazać, co jest mniej więcej w boksie takim rozszerzonym, który zawiera 4 dodatki. Wędrówki w dziczy, Hekser, Legendy oraz Odarci. Sporo kart i też omówimy dokładnie, jak je sobie poukładać tak, aby przygotowanie każdego scenariusza było proste. Tak, widzimy tutaj plansza już jest złożona. Ja mniej więcej przygotowuję tutaj setup pod pierwszy ze scenariuszy, Drogę Wybrańca. I mamy już planszetki Wybrańca. Żetony już porozdzielałem sobie. Używam tutaj z organizera po prostu tacek, aby było wygodniej. I kamień ścieżki już gotowy. Będę grał tryb solo Wedą i mniej więcej cała konstrukcja scenariusza setup będzie omówiona w kolejnym filmie, a tutaj sobie porozmawiamy o tym, jak to wszystko sobie posegregować w momencie, kiedy otrzymujecie grę. Zanim przystąpimy do samego przygotowania scenariusza, dokonamy tutaj takiej analizy samych kart. To Wam powinno dać obraz, jak przygotować sobie, posegregować te karty, które powinny być w pudełku, które powinny być koło planszy, kiedy gramy, tak aby po prostu przestrzeń na stole była używana głównie przez karty, które są poddane scenariusz. Najbardziej różnorodnym typem kart są oczywiście nasze sagi. I one się dzielą na dwa typy. Mamy sagi krótsze w swojej opowieści i one się składają z karty jakby podstawowej sagi plus sagi opowieści, 7 kart i te sagi wszystkie możemy spokojnie wymieniać się nimi i nie ma z tym żadnego problemu. Sagi personalne są po prostu dłuższe w swoich opowieściach, mają przeważnie właśnie trójkę i składają się razem z kartą podstawową z 10 kart. I jest ich tyle, ilu jest naszych bohaterów, więc jeżeli gramy podstawową wersję z 4 plus hekser, to mamy wtedy 5 sag personalnych i odpowiednio mamy dla Dalbora, dla Gorywa, dla Swary, dla Wedy i dla Heksera. Jeżeli mamy wędrówki w dziczy, to oczywiście dochodzi nam też Asuba i Otok, a kolejne 4 już należą do odartych. W zasadach jest zapis o tym, że tych personalnych sag nie można przekazywać innym graczom. I głównie jest to uwarunkowane tym, że one przedstawiają tło fabularne samej tej postaci. Ale jeżeli już rozegracie wszystkie scenariusze, jeżeli jakby rozkminicie każdy scenariusz, każdą opowieść, nic nie stoi na przeszkodzie, aby połączyć wszystkie te deki i stworzyć jedną pulę podstawowych po prostu kart sagi, z których będziecie ciągnąć, losować sobie karty za każdym razem, kiedy w scenariuszu, czy zaczynając nowy scenariusz, czy jakieś karty eksploracji, wam na to pozwolą.
Czyli podsumowując, mamy 14 sag takich pomniejszych i personalnych dużych 11. Po rozpoczęciu scenariusza ustalamy, które sagi bierzemy dla naszej postaci, zgodnie z warunkami początkowymi, chyba że już gramy bardziej zaawansowaną rozgrywkę, to możemy sobie sami dobrać, a resztę tych sag możemy spokojnie odłożyć do pudełka i tak naprawdę zostaje tylko sam deck, z którego będziemy sobie losować poszczególne karty sagi. Znajdziemy tutaj również sagi jakby bohaterów. I idea jest taka, że na przykład kiedy ja gram Wedą, to jako sprzymierzeniec Weda wypada z deku, bo po prostu ja nią gram. Ale na przykład mogę spokojnie spotkać Asubę. I to tego typu zdarzają się karty, które po prostu nie mają swojej opowieści. Co nie znaczy, że w przyszłości się nie ukażą sagi, które jakby wypełnią wtedy taką postać. Kilka słów o naszych bohaterach. Czyli mamy naszą piątkę głównych bohaterów i każdy z nich ma też kartę specjalną wyczynu, którą dostajemy. Tu mamy pewne znamiona, które akurat są dla odartych, ale są też znamiona dla bazowych naszych bohaterów. Jeżeli mamy wędrówki w dziczy, to oczywiście też dochodzi nam Otok i Asuba z specjalnymi wyczynami. I oczywiście nasi odarci i specjalne karty wyczynów. Kolejnymi taliami, które warto posegregować, są oczywiście nasi wrogowie. I tak jak tutaj widzimy, biorąc na przykład karty, mamy główną kartę Poczary plus jej ciosy oraz karty scenariusza i czarne stronice. W ten sposób dobrze jest mieć posegregowane typami, aby mieć je przygotowane na dany konkretny scenariusz. Jeżeli chodzi o karty eksploracji, to ważne jest, aby po prostu nie było żadnych symboli wyjątkowych poza jakby mapką. Mapka może być, ale chodzi o to, że są karty, które mają na przykład tak tutaj z kostnica taki symbol i są też odarci, są zarody poczary oraz sam symbolnicy. To są karty, które one będą modyfikować te talie, ale w zależności od scenariusza. Więc dobrze je sobie odseparować, oddzielić i kiedy dany scenariusz prosi o to, aby te karty wtasowywać w te podstawowe, to wtedy to robimy. Talia ekwipunku oraz bóstw pozostaje bez zmian, tak samo stworzy, chociaż ze stworzami jest taka sytuacja, że mamy pewne jeszcze diabły i one też będą się mogły nam pojawić w tej talii. Jeżeli chodzi o deck wrogów, to każdy z tych przeciwników ma pewną ikonę symbolizującą sotnię. I każdy scenariusz mniej więcej mówi, jakie sotnie biorą udział w konstrukcji deka odpowiadającego za wrogów.
Jest jedna zasada. Do podstawowego deka wchodzą wszystkie stworzenia z danej sotni, które mają koszt 1 i po jednej sztuce z każdej sotni, która ma 2. Wszystkie, które mają 3 i pozostałe z dwójką, trafiają do talii, która będzie upgrade'ować ten deck w trakcie rozgrywki. Oczywiście mamy też naszych kochanych bohaterów w postaci też wrogów, bo jeżeli w danej rozgrywce jakiś bohater popadnie w zapomnienie, no to on może trafić do talii wrogów. Więc tak jak widzicie, tutaj mamy jakby złożone karty, które modyfikują karty, które są bazowe. Więc dobrze sobie te karty odseparować. Wszystkie, które mają ikony odpowiednie, jeżeli chodzi o eksplorację. Mamy też czterech gońców, którzy są po prostu w danym scenariuszu wykorzystywani. A bazowe karty stworzy, bogów, ekwipunku i eksploracji, one zawsze będą wykorzystywane w każdej rozgrywce. Więc zobaczmy teraz, jak to wygląda, kiedy odseparujemy karty, których nie potrzebujemy i przystąpimy do rozgrywki w scenariusz Drogę Wybrańca. Jak widzicie, dokonaliśmy pewnej już selekcji i tutaj są karty, których nie będziemy w ogóle używać. No chyba że będziemy dociągać jakieś nowe sagi z tego stosu, ale głównie się skupimy na tym, że będziemy używać kart bogów, ekwipunku, stworzy oraz wrogów. Tu mamy eksplorację, tu mamy sagi, które będziemy losować, te pomniejsze. I nasze początkowe sagi, zgodnie z zaleceniami, Weda ma tak, ma świtania z dusz, czyli tutaj, to jest jej pierwsze, sprzymierzeniec. Do tego mamy jeszcze Strachulca oraz Utopiony wzrok. Czyli mamy rytuał, relikt oraz sprzymierzeńca. I scenariusz zakłada, że będziemy rozwijać tą sagę personalną, ale o tym sobie już opowiemy w kolejnym filmie. Tutaj jeszcze jest podstawowy wyczyn, Mowa umarłych i nasze znamię Rujewita, które nas wrzuca w ten kir, a zgodnie ze scenariuszem zaczynamy w kolebce. Więc ustawiamy sobie naszą planszetkę wybrańca i tak naprawdę używamy tylko tych kart w tej rozgrywce. Te wszystkie są z boku, legend nie używamy i mniej więcej tak to wygląda, więc dużo przestrzeni nie zajmuje i w kolejnym filmie zaczniemy scenariusz, zobaczycie, jak wygląda setup, jak wyglądają podstawowe akcje, a później przejdziemy po scenariuszu właśnie wstępnym do takiego bardziej ogólnego. No i kolejny film to już będzie pewnie o kampanii. Także pozdrawiam bardzo i do zobaczenia na kanale.